Szanowni Państwo, szykuje się wielki powrót. Wielki powrót do telewizji publicznej wielkiego prezesa Jacka Kurskiego. Przy, przypominacie sobie Państwo, jak trzy miesiące temu dumnie pan prezydent Andrzej Duda ogłaszał, że podpisze dodatkowe pieniądze, dodatkowe dwa miliardy złotych dla publicznej telewizji, publicznych mediów, ale stawia warunek. Ten warunek to odejście Jacka Kurskiego z prezesa T V P. No i cóż? Minęły trzy miesiące i Andrzej Duda w starym swoim dobrym stylu, z podkulonym ogonkiem, musi zaakceptować decyzję oficerów politycznych z ulicy Nowogrodzkiej, pana posła Kaczyńskiego, pana prezesa Zbigniewa Ziobro, no bo przecież Jacek Kurski to taki bulterier, bulterier, który ma wkroczyć do telewizji publicznej, żeby dalej robić partyjną robotę Prawa i Sprawiedliwości. Nieważny jest autorytet prezydenta, nieważne są publicznie rzucone słowa, nieważny jest ten przekaz, który płynie z telewizji publicznej. Ważne, żeby swój był na funkcji prezesa. To, co zrobił pan przewodniczący Czabański, czyli rozpoczął dzisiaj procedurę powołania pana Jacka Kurskiego do zarządu publicznej telewizji, to ostateczny dowód na to, że telewizja publiczna musi się zmienić, że media publiczne muszą się zmienić. To nie może być tak, że przy ulicy Nowogrodzkiej ustala się, który z polityków ma wejść do zarządu telewizji, żeby pilnować interesów tej czy innej frakcji politycznej. To jest jeszcze, jeszcze jeden dowód na to, że palące i walące się sondaże prezydenta Dudy muszą być teraz ratowane. Ratować ma ten, który na propagandzie politycznej, na propagandzie partyjnej zna się najlepiej, czyli Jacek Kurski. Jak Andrzej Duda był pięćset minut miesięcznie w telewizji publicznej, a Robert Biedroń był dziesięć sekund, to teraz Andrzej Duda ma być tysiąc minut miesięcznie, a Robert Biedroń ma być pięć sekund. Na tym to ma polegać. To ma być ta droga do zwycięstwa dla Andrzeja Dudy, Jacek Kurski w zarządzie telewizji publicznej.